Ja! Wiktor!
Wiktor!
Ale to już nie ma sensu tego wrzucać, bo już Skiba wrzucił film z Arcane.
Kopiujemy pomysł. Kopiowałem pomysł od Cesienko pierwszy raz.
<laughs> Bez kitu, coś nowego. Czemu ja się przejmuję konceptem, że go okradnę? Chciałbyś mieć, Kuba, takiego przyjaciela jak Nocturne?
On jest trochę zbyt ciemny dla mnie.
To jest walka czterech na czterech w tej chwili. czterech na pięć, pięć na czterech. pięć na trzech.
No zdecyduj się, kur...
Lux na bocie i Ezreal. Dwóch carry na bocie.
Nie, co? A on ma maskę na Gragasie! To jest pierwszy raz, jak to widzę. Pierwszy raz zabiło mnie to. Aż poddali. To przez tę maskę pewnie F F O napisali.
Ja mam jakiś roz... żołądek po M-Chickenie. <laughs> Nawet nie żartuję, nie? Bo to była jedyna rzecz, którą zjadłem i mi to tak roz... żołądek na parę dni.
Jak w Japonii. W Japonii jedzą K F C na święta, to w Bydgoszczy M-Chickena po prostu.
<laughs>
Ej, ale w sumie to genialne, bo ty tak późno wrzucasz odcinki, że musimy mówić o świętach, które się jeszcze nie wydarzą, to wszystko będzie w czas.
No teraz to taki marzec, myślę. Może kwiecień.
Wielkanoc? Zarąbista była w tym roku, nie?
Prima Aprilis. Macie jakieś żarty na Prima Aprilis? Maciek, ty chcesz A D C?
Nie, nie chcę.
Ja? Jesteś tutaj ze mną, słodki książę.
Nick Xerata, kurwa, jaki to jest mocny nick.
Trójząby.
Jak ty bijesz z tych kiosków? Co ty ładujesz w tym pędzlu?
No Pedro.
Jestem dziewczyną i dlatego musisz mnie cisnąć, ale napisałem ej Eni, mam pytanie, o co jej chodzi?
Pewnie ma problemy w szkole.
Może mieć, no. Eni kwiatuszku, jesteś wielka. Przestań, proszę. Czemu ona w to weszła? Ty. O, stuczowałem!
Co?
Ja czego byś się pozbył w życiu?
<laughs> Mocne pytanie.
Ja wiem czego.
Nie odpowiem ci, bo będę miał demonetyzację na filmie.
A jakie ładne staty.
Jak Gimper na Leonie prawie. O, to jest wiedzówka. Jakie Gimper zrobił staty na Leonie?
Nie wiem.
Nie.
Naprawdę nikt z was nie wie? New Geny.
Oni chyba robią Drake'a.
Drake jest za czterdzieści sekund.
No, a co k***a właśnie powiedziałem?
Że chyba go robią.
<laughs>
<laughs> Co?
Dobra, kto gra nam idzie? Giepek czy Gragas?
Ja. Nie, ty, ty grasz.
U nich, u nich.
Gragas albo Lux.
Ale LeBlanc zbanowana, no.
Ja gram LeBlanc. <laughs> To dosłownie była konwersacja jak o kokosie.
No.
To jest właśnie... Czekaj, muszę mu zapisać tylko.
Co tu się odpier... Niczym nie Juke City!
Polecam uciekać, Kamil.
W Konfederacji szanujemy wszystkie kobiety. Chyba że mają inne poglądy niż my.
Ja muszę się cofnąć, panowie. Muszę cofnąć się do bazy i zagłosować na Męce na przykład. Gramy z książylem. Jest jeszcze gra jedzeniowy skin.
Masz ją.
Błagam, Maciek, Polish.
Zjedz ją.
Jak w Arcane... A, nie będę spoilował.
Na tego mundo.
No to nie masz go zabić, masz odpuszować miniony po prostu, stary.
Dobra, nie żyję.
No, no top.
Spoko.
<laughs> To brzmiało jak takie spoko, że no idź tam z kolegą na nocowanie.
Co Shini robi na tym streamie? Czemu ona bounsuje do prostu do jakiejś muzyki?
Shini?
Nawet się nie odzywa.
siedemset osób siedzi na tym.
To jest najostrzejszy chip świata?
<laughs> Chyba nie.
Ona po prostu wyrobiła tolerancję.
No weź się A P szmaty, no.
To weź sobie A P, midlanerem jesteś, twoją rolą jest.
Ale pierwszy za... Nie wiem, twoją rolą jest k***a ciągnięcie k***a ojcu, k***a śmieciu.
Ale czemu do mecz się nie zaczął? Nie grałeś dwa tygodnie w Lola.
Pierwszy k***a hoveruje Zeda, mówię od początku, że chcę zagrać Zedem, jak byliśmy w Champions Select, nawet nie byliśmy w Champions Seleccie.
Moglibyście wziąć A P, bo on potem będzie się na mnie wyżywał.
Weź.
Botlane.
O, dymacie.
No chyba jesteście ci cali ogarniacze. Weź graj czas.
Ona ma erkę, uważaj, u, uważaj.
No, czy to weź tam jakiś tę grę? Nie da się w tym...
O kur...
Co ty
Nie rób tego, nie rób tego.
Zrób to, zrób to.
Ratuję cię, jesteś moim ulubionym streamerem!
Dzięki!
Kocham cię, nagraj ze mną film, proszę cię.
Wracam tam, wracam się z...
Debilu!
Ja gram prawie zawsze Exhausta, tylko jak Kamil na mnie krzyczy, to nie gram, czyli co gra, bo zawsze na mnie krzyczy.
Nie krzyczę na ciebie.
Jasne, kur...
Kiedy na ciebie ostatnio nakrzyczę?
Ty jesteś jedynym powodem, dla którego... E, zresztą nie lubię po prostu tej gry przez ciebie.
Nie lubisz jej przeze mnie? Mówiłeś, że solo w ogóle nie grasz.
No bo to też przez ciebie. Przez to, że zrobiłeś expose, że kolega używał mojego konta. Jestem już stracony, k***a. Zawsze jak jestem solo w lobby, to jest... A, Kuba grasz czy jakiś kolega?
<laughs>
Będzie Wladimir na solo
To jest sto czterdzieści A D z jednego itemu. A P się gorzej skaluje niż A P.
A P się gorzej skaluje niż A P?
No tak.
<laughs> No tak.
Oddałem jej shutdowna.
<laughs> Jaki flash chamski. Ty.
No nie, zadano mi obrażenia, dopiero z bazy wyszedłem.
Siri, translate Merry Christmas to Russian.
In Russian, Merry Christmas is С Рождеством.
O kur...
Jak kur...
Nie mam many na tarczę.
Oj, teraz musicie powiedzieć ta rakieta, bo trafiam i to będzie śmieszne.
Hey Siri, translate jelly to German.
In German, jelly is Jelly.
O kur... O ja pierd... O to były dwa autoataki i one wyjebały cztery osoby.
Ja zacytuję Mentzena. Nie chcemy g w ży...
A to jest z kontekstu wyjęte, zdajesz sobie z tego sprawę.
No oczywiście, że tak.
Aha, czyli on tak nie twierdzi. Dobra, to nigdy na niego nie zagłosuję.
Powiedz coś, Kuba, po angielsku.
Uh, I'd rather not.
Dużo mam pracy i jest to sporo na myślenie.
W sensie, że jakaś mocno kreatywna jest?
Problem solving bardziej.
Jak masz w tej pracy problem solving, to pomożesz mi z moim problemem?
Bardzo się boję tego, co powiesz.
<laughs> Maciek, ty byłbyś z Zaun czy z Piltover?
Ja z y, Piltover, bo jestem obrońcą Hexgate.
No tak. Chcemy FAMAS, chcemy Glock, chcemy A K czterdzieści siedem.
Ty. Trochę.
Penta? Do takiej piosenki Penta? To jest niemożliwe. Zabrałaś to Ignite'em. Ja chciałem po prostu Famasa i Glocka i A K czterdzieści siedem.
Yo, siemanko moje mordeczki ulubione.
Elo, żelo w nowym roku, kupsi.
Elo, żelo w nowym roku.
Dobra, nara.
Maciek ma generator losowy, po prostu pytań.
Ale zadawać pytania i zagadki w ogóle bardzo lubię.
To ja mam taką zagadkę. Dwie kurki i jarowka, co to?
Błagam cię, Maciek, daj mi się skupić.
Dobra, mogę?
No, no.
Stinky.
Stinky.
Zrobimy taki cosplay w dwójkę?
Ale jaki cosplay czego?
No jest na streamie.
Haha, klasik. Możemy zrobić. Kto będzie Aską?
Obydwoje.
Dobra, patera, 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 patrz teraz. Dobra.
Dobra, już was zapraszam.
Ja pierd... czeski sobie ustawiłem. Rezim okolny insektofobię. Wypnutno. Dobra, dzięki.
Słuchajcie, szybka obsługa. Nad nami są usta kletki, które muszą być karmione, bo inaczej zacznie jeść nas. Kolejne, to jest yy, skaner. Nie, to, to jest po prostu mechanizm do spuszczania się. Trzeba go na... Wracając, trzeba go regularnie naprawiać, bo inaczej przestaniemy się spuszczać. To są miny, uważajcie pod nogi, to są miny.
Nie. Robale.
G G.
G G.
Ja nawet drogi nie znam. Idę, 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 kurwa!